Myślę, że damy radę tutaj damy spokój sprzętom.
Bez tego.
Skoro nie chcą współpracować, to podziękujemy. Ja bardzo serdecznie witam. Dzisiaj mamy dwa takie nasze ważne wydarzenia. A jako że łączy je wspólna idea, to pomyśleliśmy, że zrobimy po prostu wspólną uroczystość. Mamy dzisiaj zakończenie projektu w ramach inicjatywy lokalnej, który ma bardzo trudną nazwę, uwaga, hortikuloterapia wraz ze ścieżką sensoryczną dla dzieci z przedszkola nr 7 i mieszkańców miasta Zawiercie. I to jest projekt, który jest dofinansowany przez gminę Zawiercie i dzięki temu właśnie mieliśmy możliwość zbudować i zorganizować tą piękną ścieżkę sensoryczną wraz z tym mini ogródkiem na razie, ale mam nadzieję, że nam się rozrośnie i będziemy mogli tą hortikuloterapię stosować naprawdę w pełni. Natomiast drugi powód dzisiejszego spotkania to zakończenie naszego projektu, który od września organizujemy i propagujemy w przedszkolach w Zawierciu, międzyprzedszkolnego projektu edukacyjnego Kto wykorzystuje zmysły, ten zdrowy jest i bystry. Powiedziałam, że przyświeca tym przedsięwzięciom wspólna idea, no to jest idea integracji zmysłów sensorycznych, równoważenia odbierania i przetwarzania informacji sensorycznych za pomocą wszystkich zmysłów. Myślę, że to jest bardzo ważne i ja nie muszę tutaj tłumaczyć, bo specjalistów mamy tutaj pełno, mnóstwo, którzy się lepiej znają nawet na tym, myślę, niż ja i więcej mogliby powiedzieć, bo wszyscy nauczyciele przedszkola wiedzą doskonale, jak ważna jest integracja i praca nad zmysłami u dzieci jako baza rozwojowa dla dzieciaków, szczególnie w tym tak plastycznym rozwojowo okresie. Dlatego ja nie będę się tutaj nad tym rozgadywać, natomiast jako że okazja jest ważna, to zaprosiliśmy też ważnych gości. Ja bym chciała powitać zastępcę prezydenta miasta Zawiercia, pana Bogdana Janikowskiego. Bardzo nam miło, że nas dzisiaj zaszczycił obecnością i będzie mógł obejrzeć nasze tutaj przedsięwzięcie. Witam pana naczelnika Wydziału Edukacji w Zawierciu, pana Tomasza Wojaka.
Dzień dobry.
Witam pana ekodoradcę Wydziału Ochrony Środowiska, pana Andrzeja Goździa. Bardzo nam też miło. Witam również panią Monikę Chojnacką, naszą przewodniczącą Rady Rodziców i, że tak powiem, inicjatorkę tej inicjatywy lokalnej, która zachęciła i rodziców, i tutaj mieszkańców do tego, żeby z tą inicjatywą wystąpili. Witam pana, a nie ma pana Grzegorza? Nie ma pana Grzegorza. Witam dyrektorów zawierciańskich przedszkoli, nauczycieli zawierciańskich przedszkoli i oczywiście dzieciaki, które to najwięcej pracy włożyły pod kierunkiem swoich wychowawców. Najwięcej pracy włożyły w to, żeby ten projekt KTO wykorzystuje zmysły, ten zdrowy jest i bystry, wprowadzić w życie i realizować. Także ja się bardzo cieszę, że możemy się tutaj dzisiaj spotkać i zapraszam na krótką uroczystość. Nie wiem, czy pan prezydent, czy pani może ktoś będzie chciał tutaj zabrać głos, czy tak?
Nie wiem, no ja mogę dwa zdania tylko powiedzieć, że
Tak, to bardzo proszę.
bardzo dziękuję za zaproszenie, pani dyrektor. Cieszę się, że kolejna ścieżka sensoryczna w przedszkolu już
O!
No, uroczyście.
kolejnym powstaje w Zawierciu. Bardzo, bardzo gratuluję tego pomysłu i zrealizowania tego przedsięwzięcia. Pani prezydent miała dzisiaj tutaj być, ale niestety sprawy zawodowe jej nie pozwoliły jej tutaj być, także że chciała też złożyć gratulacje z tego tytułu.
Tak, szczególnie, że ja nie powiedziałam, ale pani prezydent objęła honorowym patronatem ten nasz projekt edukacyjny, tak.
No właśnie chciałem to powiedzieć, <laughs> ale pani dyrektor mnie tutaj już uprzedziła, także wiecie Państwo, że to jest też pod patronatem pani prezydent. Cieszymy się, że dzieci będą mogły korzystać z tej ścieżki sensorycznej. Myślę, że to jest takie wspólne dzieło tych pomysłodawców i fundacji, która to też sponsorowała. Także gratuluję i zapraszam do korzystania z tego dzieci. Na pewno będzie to przydatne w tej edukacji przedszkolnej.
Na pewno.
Także dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. A my teraz zapraszamy wszystkich do wspólnego przywitania. Prosimy, żeby każdy wstał. Poruszamy się troszeczkę.
Teraz się opamiętał.
Bożenko, ty sobie tu siądź, kochanie. Ja tam pójdę do morza.
Co, ja sobie tu zorganizuję, nic się nie przejmuj.
Dziś wesoło się witamy, wszystkich wkoło pozdrawiamy. Z tyłu, z przodu wokół nas, już zabawę zacząć czas. Zatańcz ze mną taniec mój, rączki w górę, rączki w dół. Całe ciało wprawiaj w ruch, główkę, nóżki oraz brzuch. Porusz troszkę bioderkami, dotknij łokci kolankami. Lewą ręką chwyć za włos, prawą złap się za swój nos. Zatańcz ze mną taniec mój, rączki w górę, rączki w dół. Całe ciało wprawiaj w ruch, główkę, nóżki oraz brzuch.
Mama kręci.
Zapraszamy teraz panią dyrektor, panią Monikę z przewodniczącą Rady Rodziców.
Do przecięcia? Tak, i pana prezydenta do przecięcia.
Który może z tamtej strony. Z tamtej strony będzie lepiej widać.
Tamtej? Jak się wykazał sprawnością fizyczną.
I jeszcze.
<laughs> Proszę bardzo.
Nie no, wy zacznijcie.
No to ja kawałek.
Kawałek, ten kawałek, a ja to dopełnię dzieła.
Co? Aha.
No i teraz będzie cięcie.
Ostateczne. Brawo. Tak, teraz wszyscy zdejmują buty, skarpetki i na ścieżkę.
To za chwileczkę.
Teraz
Posadzimy, na pewno nie ostatnie, ale ostatnie dzisiaj rośliny w naszym ogrodzie są to trzmieliny.
dzisiaj.
I tu poprosimy też,
Pana naczelnika możemy prosić?
tu poprosimy o też wsparcie.
Zapraszamy. Proszę poczęstować się rękawiczkami.
I może pan Andrzej drugą, tutaj z drugim, tak?
Proszę, tak, oczywiście. Może, proszę bardzo.
Okay.
Proszę. Tak, jedna tutaj.
Dzieciaki też pomogą.
Proszę. Tak, tu
Będzie trzymać? A tu Wojtuś. A Wojtusiowi mamy? Już mamy takie dziurki przygotowane. Cudownie. Chce pan rękawiczki? O, tu mamy drugą, to zapraszamy, tam jest na drugim końcu.
Chodź.
Chodź, założymy ci jeszcze rękawiczki.
Chodź tędy, tutaj pójdziemy.
O Wojtusiu, idź tam w
Chodź, chodź. Pójdziemy sobie tam, będzie dobrze.
A tu pomożesz nam przysypywać. To trzeba może ziemi. To może troszkę korą przysypać, a my to...
Czekaj.
Alunia, weź Alunia, pomóż panu.
No.
A my to tam przysypcie troszkę tą korą ziemi wyprawimy.
Czekaj, zrobimy tak. Najpierw sobie ściśniemy, wiesz. O.
Nie?
Zobaczcie, teraz wyjdzie. Tak?
Pozasypywać korą troszkę?
I troszkę korą tak zasypcie na razie, a potem to i tak musimy porządnie tam.
No, troszeczkę, tak?
Ja nawet nie musiałam rękawiczek.
Wczoraj żeśmy sadzili w cieplarni, więc
Super. Świetnie. No to żółwik.
A to będą...
Będą Państwo. To będzie można podziwiać na tarasie. Poruszamy się jeszcze troszeczkę, bo słońce grzeje, a jak staniemy, to nas owieje trochę wiatr, będzie nas trochę chłodniej. Także zapraszamy do... Tak. Już cię puszczam. Już, już.
Do góry. Dawisiu, teraz do góry młyneczek.
Dziękujemy. Oficjalnie otwarliśmy naszą ścieżkę sensoryczną, to teraz czas, aby oficjalnie zakończyć projekt, w którym wszyscy braliście udział. Dziękujemy Wam, że włączyliście się tak licznie w nasz pomysł.
Jestem do pracy, tak.
Statuetki są nienumerowane. Tak? Są dyplomy, są nagrody, mnóstwo rzeczy, więc...
Przedszkole numer 1 Słoneczko, zapraszamy.
Przedszkole numer 1.
Przedszkole numer 1 Słoneczko. Tak, zapraszamy wszystkich. Tak, panią dyrektor też, no jak?
Wszystkich? Wszyscy?
Nie ma się co ukrywać, pani dyrektor, nie ma, nie. Tak. Tak. Drugiemu dziecku nagrodę. Drugiemu nagrodę, tak, to dla przedszkola. Gratuluję. Gratuluję, proszę bardzo.
I dyplom.
Proszę, dyplom. Proszę. Przedszkole numer 2 nie ma nikogo, ale dla przedszkola numer 2 też mamy problemy kadrowe, nie mogli przyjść. Przedszkole integracyjne numer 3 zapraszamy panią dyrektor również.
Się należą gratulacje.
Tak.
Dziękuję bardzo pani dyrektor.
Gratuluję. Bardzo proszę.
Dla wszystkich koordynatorów
Dla wszystkich koordynatorów, bo was tutaj było sporo zaangażowanych.
O, no proszę, już można od razu zobaczyć, co dostaliśmy.
Dobrze.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. Przedszkole numer 4, zapraszam.
Gosia.
Szkole numer 4.
Przedszkole 4.
Nie, bo tam nie słychać.
Nie słychać, no bo jak sprzętu nie ma, no to nie, już damy sobie spokój.
Zadziała.
Ale
Musi zadziałać.
Bardzo. Proszę bardzo, pani dyrektor.
Pięknie dziękujemy.
Gratuluję, tak.
Dziękujemy bardzo.
Piękna pani dyrektor.
Gratuluję wam też. Gratuluję. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Numer 5. Przedszkole numer 5. Gratulacje pani dyrektor, bardzo proszę.
Super. Hej, hej, gratulacje.
Ja najpierw nagrodę, panie prezydencie, gratulacje, proszę.
Tak, pani dyrektorowi gratuluję. O, widzisz, zobacz.
Gratulujemy pani Kasiu. To wy, tak, to trzeba uważać, bo to jest tak właśnie.
Sobie to trzymać, wiesz? O, żeby ci trzymać może.
No, powiedzcie ładnie dziękujemy. Miło nam było bardzo.
Przedszkole numer 6. Zapraszamy.
Gratuluję.
Dziękujemy pani dyrektor.
Tak, przekazuję.
My dzisiaj dziękujemy reprezentacyjnie bez dyrekcji.
Tak, bardzo proszę, bardzo proszę.
Dziękujemy.
Gratuluję. Gratuluję.
Proszę to dla was.
To dla Ciebie.
Dziękujemy bardzo.
Przedszkole numer 8, bardzo proszę. Pani dyrektor nie ma, to damy razem tutaj.
Gratulacje.
Tak.
Proszę bardzo.
Tak, gratulacje. Gratulacje.
Gratulacje, panie dyrektor. Dyplom uznania.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Również gratuluję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. A ja jeszcze chciałabym tutaj wręczyć dyplomy uznania dla osób, które były szczególnie zaangażowane w nasze przedsięwzięcie. Nasze dzieciaczki z naszego przedszkola, które właściwie to wszystkie były zaangażowane, więc nie wiem, które przyjdą odebrać nagrodę.
Również Wojtuś. Super.
Chodź Wojt, proszę.
Super, Wojtuś.
No, kto jeszcze tam chętny? No chodź, chodź szybciutko.
Konkurs zachodzi.
No, gratulacje.
Gratulacje, bardzo proszę. Tak.
Uważaj.
Ja się to chyba panie zrobiły. Tutaj nie ma, tu się trzeba orientować. Tak. I chciałabym wręczyć dyplom uznania dla pani Patrycji Góreckiej, która jest inicjatorką i koordynatorką tego projektu. Jest to jej autorski projekt, także bardzo dziękuję. Dla pani Martyny Kazior, która też bardzo aktywnie uczestniczyła.
Ładnie, ładnie tańczyła.
Dziękuję. Dla pani Martyny Ledwo.
Super tancerka, gratulacje.
Gratulujemy. A te masz jeszcze? Jeszcze mamy podziękowania tutaj już w kwestii tej naszej inicjatywy lokalnej za zaangażowanie, szczególne zaangażowanie, jeżeli chodzi o realizację tej inicjatywy lokalnej. Pani Monika Chojnacka, zapraszam.
No.
No owszem. Pani Ania Szlachta, zapraszam. Pani Ania z asystą.
Gratulacje.
Ja również gratuluję i dziękuję bardzo. Pani Ania wie za co. Pani Sylwia Lawek.
Gratuluję, dziękuję bardzo. Dziękuję. I jeszcze jedno podziękowanie dla pani Patrycji Góreckiej, która widzę, że udziela się wszędzie.
Nie, nie, nie.
Gratuluję.
Nie, w ogóle to podziękować.
Przydadzą się w odpowiedniej chwili. Także dziękujemy bardzo. Zapraszamy jeszcze do wspólnego zdjęcia.
Do wspólnego zdjęcia. Najpierw na początek.
Ale zrobimy sobie, myślę, że
Wszyscy? Myślę, że tak. Dorośli z tyłu, dzieci z przodu.
Wszyscy do zdjęcia. Wszyscy! Cofnij się do tyłu, bo ja nie obejmę ich, nie?
Tam idziemy do pani Martynki.
Jak najbardziej się skumpcie. Dzieci z przodu niech siadają, z tyłu dorośli.
Dzieci mogą.